Oto szklarnia za tysiąc sześćset złotych do samodzielnego montażu. Chciałbym pokazać, jak wygląda ta szklarnia i chciałbym Państwu odradzić zakup tej szklarni, dlatego że jej wykonanie jest totalnie, no, bardzo, bardzo niskiej jakości. Szklarnia jest wykonana z takich oto cieniuteńkich profili aluminiowych, które wyginają się pod własnym ciężarem. Produkt przyjechał powykrzywiany w kartonie. Już wszystkie elementy trzeba było prostować, przeglądać. Jak widać, nic się nie układa w linii. To nieważne, że stoi na trawie, bo gdyby konstrukcja była faktycznie silna i wytrzymała, to na trawie by to nie stanowiło żadnego problemu. Tu najgorzej widać, proszę bardzo, jak poukładane są wszystkie te panele. Brakuje też drobnych elementów, przez co nie można złożyć. E, tutaj powinno być okno uchylne, więc tego okna i nie można drzwi złożyć, które tutaj powinny być. One są przesuwane. Zaraz Państwu pokażę dokładnie, o co mi chodzi. Jest to tego typu szklarnia i żeby jeszcze było tutaj wszystko jasne, yy, tak jak idzie instrukcja obsługi, czyli yy, ilustracja po ilustracji, zostało wszystko wykonane, czyli zacząłem od podstawy, potem przykręciłem słupki, wszystko było na, na sztywno skręcone, e, przyszedł lekki wiatr i te słupki złożyły mi się do środka razem z tą podstawą, wyginając ją, więc generalnie instrukcja jest do bani. Można by było spokojnie inaczej zacząć. Eee, tu chciałem Państwu jeszcze pokazać jaki element, który jest. Aha, on już jest przy drzwiach. On jest przy drzwiach. Tu są drzwi. Rolki, które są zaciśnięte na sztukę. Proszę bardzo, tutaj te rolki w ogóle się nie trzymają. Mówię, całość jest bardzo miękka. Ja to mogę w rękach dosłownie zgniatać, wyginać. Całość sobie pracuje. Zero sztywności, stabilności. Eee, tutaj pokażę od razu firmę, żeby się Państwo zastanowili. Jest tutaj gdzieś jeszcze, no to ma być taka gotowa szklarnia. O. Dopiero na końcu dodaje się taką podstawę z tych oto profili, gdzie uważam, że powinno zacząć się od tego, bo to jest jakby fundament tej e, szklarni. No ale mózgi, które tą instrukcję budowały, stwierdziły, że to jest dopiero na końcu rzecz ważna.
Ale tak jak mówię, całość tej konstrukcji jest totalnie prymitywna. E, niektóre z tych paneli są za słabo docięte. To też powoduje, że one się źle układają. No mówię, cała konstrukcja tańczy. W ogóle usztywnienie. Zamiast zrobić to z jednego panela, ten szczyt tego dachu, on się składa z trzech paneli łączonych ze sobą takim prętem, który się wbija na chama, rozszerzając tą aluminiowy kołnierz. Tutaj, tak pokażę. O. Co powoduje, że ten kołnierz, jak się rozszerzy, nie nadaje sztywności, tylko się bardziej wyrabia. Mało tego, yy, firma, która to sprzedaje, która e, ma to w ofercie, w ofercie, opisuje, że e, jeżeli przyjdzie nam zima i spadnie śnieg, to firma nie ponosi odpowiedzialności za to, jeżeli konstrukcja się złoży pod naporem śniegu. Ja myślę, że tu nie potrzeba śniegu, tu wystarczy lekki wiatr i to się samo wszystko poskłada. Nie polecam tego gówna, po prostu nie polecam. Jeżeli macie pieniądze i macie tysiąc sześćset złotych, myślę, że spokojnie byście mogli taką konstrukcję postawić z e, listew, czy tam z kantówek takich drobnych, powiedzmy cztery na cztery centymetry, kupić poliwęglan osobno, nawet może samemu sobie dociąć i stworzyć taką szklarnię dla siebie samemu od podstaw. I na pewno będzie to bardziej wytrzymałe, będzie to sztywniejsze i nawet bezpieczniejsze, bo nawet jeżeli to się poskłada, ostre krawędzie mogą narobić krzywdy. Serdecznie pozdrawiam, dzięki za wszystko.